Dzień dobry, chciałem z Wami troszkę pogadać o nowej Zeldzie, w której gra się babą i przyznać się do tego, że niestety znów podjąłem nieodpowiedzialne decyzje finansowe i mój terapeuta kazał mi pokazać to światu i się wstydzić. Więc zrobimy unboxing. Kochani, jak pewnie wiecie, a pewnie wiecie, skoro to oglądacie, ukazała się nowa odsłona serii The Legend of Zelda, która powinna nosić nazwę The Legend of Link, no bo gramy Zeldą, więc no, na logikę Nintendo. I kupiłem sobie limitowaną wersję Nintendo Switcha Lite inspirowaną, chciałem powiedzieć tą właśnie grą, ale on w ogóle nie jest inspirowany tą grą, po prostu jest złoty i ma logo Zeldy. Zaraz go sobie obejrzymy. I dystrybutor Nintendo podesłał mi dwa niesłychanie praktyczne gadżety, które też chciałbym Wam pokazać. Ale żeby to nie był taki nudny, nudny to może nie, no bo zawsze staram się, żeby było ciekawie, ale to właśnie dlatego, żeby to nie był zwykły unboxing, to opowiem Wam troszkę o tej grze. O grze, na którą do tej pory poświęciłem tylko ze 4 czy 5 godzin, bo nie miałem więcej czasu. Natomiast poświęciłem dużo więcej czasu na dowiadywanie się jak najwięcej o tym, dlaczego ta gra wygląda tak, jak wygląda, dlaczego gramy Zeldą, skąd był pomysł na takie właśnie mechanizmy rozgrywki, jakie są tutaj, czyli na uczenie się kopiowania różnych przedmiotów. I to jest bardzo interesująca rzecz, szczególnie, szczególnie jeżeli nie jesteście wielkimi fanami Nintendo, bo to historia tej gry może Wam pokazać, dlaczego gry Nintendo wyglądają tak, jak wyglądają i to, że Nintendo projektuje swoje tytuły zwykle w zupełnie inny sposób niż inni twórcy. Oczywiście nie wszyscy twórcy, to nie twierdzę, że świat się dzieli na Nintendo i całą resztę tego świata, chociaż do pewnego stopnia tak, ale oni kminią sobie swoje nawet duże tytuły w zupełnie inny sposób niż pozostali najwięksi wydawcy gier. Za The Legend of Zelda Echoes of Wisdom odpowiada studio Grezzo i to jest studio, które z Nintendo współpracuje od dawna. I to jest już pierwsza rzecz nietypowa, ponieważ Nintendo w przeciwieństwie do Sony i Microsoftu nie kupuje sobie studiów tworzących gry, jeżeli nie musi. Bo Sony sobie kupuje Bungie na przykład i haha, teraz firma, która robi Halo, zrobi dla nas super grę usługę. Sony sobie kupi Firewalk i dzięki temu będzie miało u siebie na wyłączność bardzo obiecującą grę usługę Concord. Xbox kupi cały świat, a Nintendo właśnie takich ambicji nie ma. Oni kupują jakieś studio wtedy, kiedy nie mają wyjścia, za to mają ochotę. Czyli na przykład jakieś studio zrobiło dla nich 4-5 gier, te gry były fajne, przyjęły się, Nintendo się z nimi dobrze pracuje, ale oni mówią, a no teraz wiecie co, chcieliśmy sobie kupić, założyciele tej firmy mówią, chcieliśmy sobie kupić wyspę prywatną na Seszelach i chcielibyśmy tę firmę sprzedać, przynajmniej po części i albo w to wchodzicie, albo sobie szukamy innego. No i wtedy Nintendo czasami wchodzi i mówi, dobra, Portfel mnie swędzi i w ogóle dokładamy do tego biznesu od 135 lat, ale niech wam będzie, bierzemy. Albo mówi, a walcie się. I tak na przykład zrobili z Alpha Dream, czyli firmą, która przygotowywała gry z serii Mario and Luigi i Alpha Dream zbankrutowało, bo Nintendo ich nie uratowało w ten sposób. Dlaczego oni tak robią? No bo w Nintendo świetnie się sprawdza taka metoda pracy, że oni sobie najmują właśnie inne firmy i podkładają tam własny management. Na przykład osoby niezainteresowane raczej o tym nie wiedzą, ale ostatnie Super Smash Brothers robiło tak naprawdę Bandai Namco. I Bandai Namco otworzyło ostatnio całe swoje podstudio, które ma służyć tylko robieniu gier dla Nintendo. Ostatniego Metroida, Metroida Dread, robiło Mercury Steam, czyli firma odpowiedzialna za Castlevania Lords of Shadow. I teraz myślicie sobie, kurde, ale ta Castlevania Lords of Shadow, szczególnie w części poza dwójką, one nie były jakoś specjalnie dobre, one były maksymalnie dobre. To dlaczego Metroid Dread jest wybitny? Zdaniem Pisarskiego przynajmniej. Bo Nintendo. A żebyście wiedzieli, że właśnie dlatego, że Nintendo, no bo Nintendo właśnie nadzoruje wszystko, oni tam sprawdzają, czy dając jednocześnie sporą wolność tym firmom, ale sprawdzają, czy wszystkie ich pomysły na gameplay są dobre, sprawdzają, czy na pewno jest tam zachowana pod każdym względem jakość i czy ten produkt spełnia ich oczekiwania. Podobnie właśnie jest z Grezzo. Grezzo to jest firma japońska, która wcześniej przygotowywała remastery, remake'i starszych odsłon serii The Legend of Zelda, czyli m.in. Ocarina of Time, Twilight Princess, albo ostatni remake Link's Awakening z 2019 roku, który no, graficznie wygląda właściwie tak samo jak to. No i w Nintendo im powiedzieli, wy nie chcielibyście sobie zrobić jakiejś własnej gry? A oni powiedzieli na to, kurde, no bardzo byśmy chcieli. No i w Grezzo się mega podjarali, w Grezzo sobie zrobili w ogóle taki konkurs, że każdy pracownik miał przynieść jakieś pomysły na gameplay i potem mieli te wszystkie pomysły testować. To też jest taka cecha Nintendo, że oni dają dużo czasu twórcom gier na sprawdzanie różnych pomysłów i jeżeli nie muszą, a zwykle nie muszą, to nie nakładają na siebie żadnych deadline'ów. Podobnie było na przykład z Super Mario Wonder i po ocenach widać i po kreatywności tej gry widać, jak się to sprawdziło. No i w tym Grezzo wybrali sobie ostatecznie, zaczęli dłubać nad takim pomysłem, że gracze mogli robić własne dungeony, czyli tym wymarzony przez wiele osób Zelda Maker, tak jak jest Mario Maker. Szczerze, mnie pomysł na Zelda Maker zawsze wydawał się głupi, to znaczy chętnie bym sobie pograł w jakieś fajne dungeony, ale wydaje mi się, że tworzenie ich jest zbyt skomplikowane, zbyt kompleksowe, żeby dużo osób było w stanie robić je sobie od tak i że jeżeli ktoś by zaprojektował coś, co byłoby nielogiczne, no to granie w to byłoby udręką, a też nie da się tak samo jak w Mario Makerze łatwo sprawdzić, że jeżeli twórca przejdzie dany dungeon, to znaczy, że da się go przejść. No nie, bo może sobie ukryć klucz do bossa w dupie trolla, no i wtedy Gracz zwykły tego nigdy w życiu nie znajdzie, więc mnie ten pomysł się nie podobał. Nie wiem, jak to rozwijali w Grezzo, no ale tam przyszedł pan Aonuma, czyli dyrektor kreatywny, producent, przepraszam, serii The Legend of Zelda po pewnym czasie i grał w te prototypy, które oni robili i stwierdził, że jemu też się to w sumie nie podoba, że mimo, że mieli już zrobione sporo, to że oni w takim razie mają się cofnąć, bo ten mechanizm kopiowania i wklejania różnych przedmiotów, tak jak w edytorze, czyli na przykład łóżka albo skrzyneczki, albo czegokolwiek, jest bardzo fajny, ale robienie dungeonów już nie jest takie fajne, więc jakby oni się mogli skupić właśnie na tym elemencie. No i się skupili, ja po tych paru godzinach już widzę, że wyszło to im fantastycznie, ale nawet nie do tego zmierzam, bo to, że firma testuje różne pomysły, to powinno być normalne, to nie powinien być jakiś ewenement. Natomiast najważniejsze jest to, że w Nintendo prawie zawsze wszystko zaczyna się od rozgrywki. Gdyby tę grę robiła jakaś inna firma, to pewnie byłoby tak, że oni by najpierw pomyśleli, dobra, tego jeszcze nie było, znaczy było na Philipsie CDI, więc tak naprawdę nie było. Zróbmy taką grę, w której będziemy grali Zeldą. To będzie modne, idealnie pod dzisiejsze czasy. Tylko w jakim ona by w sumie mogła być świecie, ta Zelda? I co ona by robiła? Co by ta Zelda, kurde, co ona by mogła robić, żeby ta gra była trochę inna? No i tak by sobie kombinowali od dupy strony. I tak robi większość firm, że one wymyślają sobie najpierw jakąś historię, jakiś setting gry ewentualnie, bohatera, a potem dopiero myślą, jak się będzie w to grało. No szczególnie to mi się kojarzy z grami na licencji, no bo to wiadomo, że najpierw wiedzą, że robimy Star Warsy, a potem myślą, jakie właściwie Star Warsy będą robili. W Nintendo natomiast wszystko wynika z rozgrywki i oni najpierw stwierdzili, że postawią na ten pomysł kopiowania i wklejania sobie różnych rzeczy. I wtedy pomyśleli, że ale Link to ma miecz i tarczę, więc po co jemu kopiować rzeczy, jak on potrafi walczyć, nie? Po co tam ma wystawiać swoje sobie stworki do walki, skoro może walczyć sam? No nie, to Link nie. Zresztą jak będzie miał jakąś tam, jakieś główienko do czarowania w łapie i też tarczę i miecz, no to będzie bez sensu. No nie. To kto by to mógł być? Kto by to mógł być? Zelda. Zelda jest znana z tego, że ma jakieś tam umiejętności magiczne, więc to będzie pasowało do niej. I w dużym skrócie oczywiście, ale dopiero jak wiedzieli, jak musi wyglądać rozgrywka, żeby była satysfakcjonująca i po prostu przyjemna, i dopiero jak wiedzieli, kto im pasuje na bohatera, bo podyktował to gameplay w pewnym sensie, to wtedy zaczęli myśleć nad tym, jaka historia mogłaby się wydarzyć, żeby coś takiego miało miejsce, że gramy Zeldą, dlaczego gramy tą Zeldą, że dlaczego ona potrafi to, co potrafi i tak dalej.
Nie zaczęło się od historii, skończyło się na historii, która jest pretekstowa, która jest po to, żeby służyć gameplayowi. A no i oczywiście jak zobaczyli, że to kopiowanie i wklejanie jest takie fajne i przyjemne, to postanowili przygotować tę Zeldę, przygotować design świata, wszystkie lochy w taki sposób, żeby każda zagadka miała masę rozwiązań i żebyście wy, jako gracze, czuli, że to wy decydujecie i że wasze pomysły są faktycznie wasze, a nie są pomysłami twórców, którzy narzucili wam to, żebyście się zgadzali z kluczem, tak jak kurczę na wypracowaniu na maturze. I za to właśnie lubię gry Nintendo, a czasami to idzie w ogóle jeszcze dalej, bo Nintendo często się mówi, że oni robią milion gier z Mario, bo jeżeli im pasuje Mario do jakiegoś fajnego pomysłu na gameplay, to wrzucają tam Mario. Jeżeli im nie pasuje, to wrzucają jakąś inną markę. Zaczyna się zawsze od pomysłu, a jeżeli nic im nie pasuje do pomysłu, to robią nową markę jak Splatoon i Splatoon też jest takim światem pretekstowym właśnie pod ten gameplay, ale wyszedł zajebiście i ma super atmosferę i Splatoona kocham. No, więc Zelda Echoes of Wisdom póki co przeszkadza mi tylko nierówny framerate, ale gra mi się iście wspaniale i no to za wcześnie, żeby mówić, ale pewnie to będzie jedna z moich ulubionych Zelda 2D. Do tej pory taką było A Link Between Worlds 3DS-a. Dostałem właśnie od dystrybutora Nintendo coś takiego, co bardzo mi się przyda, kiedy już kupię sobie jakiś średniowieczny zamek. To sobie powieszę tutaj. Nie ukrywam, że nie jest to zbyt ładne, <laughs> ale no, jako że jestem fanem Nintendo, to oczywiście, że mi się podoba i będzie dla mnie ogromnym skarbem. Dostałem również koszulkę w kolorze piżamowym. Ja może tak mam, że chodzę raczej w czarnych, ewentualnie białych koszulkach, a wszystkie inne czuję, że wyglądam jak w piżamie i pewnie wyglądam. O, proszę bardzo, koszulka z babą, z Zeldą. Mamy jeszcze Switcha Lite, który ma właśnie taki wzorek z tyłu. W ogóle śmiesznie, bo ja jestem zamknięty w takim świecie właśnie fanów konsol, ludzi, którzy Switcha Lite widzieli milion razy, ludzi, którzy tak jak w nowych szatach cesarza, że nawet jeżeli coś widzą, to jakoś tak sobie sami wkręcili, że tego nie widzą. A na przykład moja żona podeszła, tak wzięła tego Switcha w dłonie i powiedziała: o kurde, ale tani plastik, ale to tanizna, nie? I faktycznie ten Switch Lite taki jest, ale ja już przestałem to czuć i zwracać na to uwagę. No więc oto jest Switch Lite. Nintendo jeszcze daje ładowarkę w pudełku, a w New 3DS-ie już wiele lat temu nie dawali. Bardzo ładna konsolka, bardzo ładna, bardzo wygodna. Też akurat do tej gry myślę, że jest spoko. Switch Lite nie ma wibracji, ciągle o tym zapominam, ale w tej grze akurat jakoś nie są chyba specjalnie wymagane. No, więc będzie sobie stał, będzie coś jechało, powiem tralala, jak mówił Lech Roch Pawlak. Bardzo fajny zakup, warto było, prawda? Oczywiście, że było warto. Do celów kolekcjonerskich jest też tutaj chyba kod na Nintendo Switch Online, abonament.
Co nie wiem, czy ma jakiś sens, no bo w tej grze nie ma multiplayera, no ale w Nintendo Switch Online można sobie ograć stare Zeldy i o ile Ocarynę i Majora's Mask polecam zdecydowanie, no Majora to nie zdecydowanie, ale Ocarina jest ewidentnie lepsza w edycji na 3DS-a, a Majora ma tam troszkę zmian na lepsze i troszkę na gorsze. O tyle A Link to the Past na przykład z Super Nintendo wciąż jest mega grywalne w tej swojej oryginalnej formie. No i mamy też Minish Capa, który z Game Boy Advance też fantastyczny i myślę, że spodobałby się każdemu fanowi Zeldy i nie trzeba się jakoś tam wchodzić w taki mindset, że ma ci się to podobać, bo to jest klasyk sprzed 20 lat. Trochę tak miałem z tymi jeszcze starszymi Zeldami, z Zeldami z Game Boy Color, które też są w Switchu online, ale tutaj już nie ukrywam, chętnie bym przygarnął jakiś remake. I myślałem właśnie, że szczerze myślałem, że będą remake'i dwóch Zeld z Game Boya Color w tej formie, w tym stylu graficznym, ale jednak Nintendo zrobiło Grezzo, zrobiło dla Nintendo nową grę i bardzo się cieszę, że to zrobili. Na Switchka, jako że będzie sobie leżał, to oczywiście zamówię sobie pokrowczyk etui z invisibleBlack.pl, czyli od sponsora tego kanału. Bardzo, bardzo dziękuję. Wy macie 10% zniżki z kodem pisarski. Tymczasem na razie.